Cześć, tu Jakub z ekipy Dziedzictwa Imperium. Witamy w Dwory Versus, serii poświęconej zestawieniu naszej gry, Dworów Końca Świata, z innymi znanymi, popularnymi systemami, które dzielą z nią w mniejszym lub większym stopniu konwencję. Jeżeli chcecie, żebyśmy poświęcili odcinek jakiejś grze, koniecznie piszcie o tym w komentarzach. Zapraszamy też do subskrybowania kanału, dzięki temu będziecie wiedzieli, kiedy wrzucimy kolejny materiał. A teraz do dzieła! Niektórzy z Was mogą sądzić, że nowy system człowieka, który przez półtora roku pełnił funkcję redaktora naczelnego polskiego wydania czwartej edycji Warhammera, będzie pewnie kalką Starego Świata. Nic tym bardziej mylnego. Linia Dziedzictwa Imperium ma długą historię, jeśli można mówić o inspiracjach, to kształtowała się jako swoisty anty-Warhammer. System, w którym początkujące postaci są specjalistami, arystokratami, a nie szczurołapami i zbieraczami łajna. Warhammer jednak Warhammerowi nierówny, a i dwory przeszły daleką drogę od swoich korzeni z czasów przełomu wieku. Choć kuszące mogłoby być porównanie tylko najświeższej odsłony Warhammer Fantasy Roleplay z nową edycją Dworów Końca Świata, postaram się sięgnąć też do popularnych w Polsce pierwszej i drugiej edycji Wojennego Młota. Bardzo lubianą przeze mnie trzecią edycję zostawimy sobie może na później. Warhammer to w Polsce niepodważalny król R P G, którąś jego edycję grał niemal każdy. Wydawałoby się, że każde fantasy będzie do niego porównywane, bo po co nowe, skoro jest Warhammer? Na Sigmara stary świat wydaje się najbardziej polskim settingiem zrośniętym z naszym R P G-owym fandomem. Jednak system powstał w burzliwych latach osiemdziesiątych w Anglii, jako odpowiedź na A D and D, którego dystrybutorem na Zjednoczone Królestwo było wcześniej Games Workshop. Był też uzupełnieniem dla gry bitewnej z tej samej marki, która powstała trzy lata wcześniej. Dekadę zajęło, zanim Warhammer zawędrował nad Wisłę. Choć w Polsce zyskał wielką popularność, doczekał się nawet fanowskich rozszerzeń interpretacji, jego historia nierozerwalnie związana jest z rynkiem anglojęzycznym, na którym kolejne edycje Warhammer Fantasy Roleplay są odpowiedziami na rewolucje wprowadzone w linii D and D. W tym samym czasie, gdy tłumacze przygotowywali polskie wydanie pierwszej edycji Warhammera, powstawały pierwsze szkice opowiadania związane ze światem, który potem stał się settingiem Dziedzictwa Imperium. Pierwsze sesje w nim odbyły się kilka lat później, choć na przerodzenie się domowej kampanii nastolatka w samodzielny system trzeba było poczekać jeszcze długie lata. Warhammer to ponure dark fantasy. Akcja gry osadzona jest na świecie stanowiącym fantastyczne odbicie naszej późnośredniowiecznej i wczesnorenesansowej Europy. Znajdzie się w nim wiele inspiracji popularną literaturą fantastyczną, od Tolkiena i Howarda po, w ostatniej edycji, bezpośrednie nawiązania do Pratchetta. Wszystko jest jednak podporządkowane konwencji ponurego świata niebezpiecznych przygód i podlane zdrową dawką brytyjskiego czarnego humoru i turpizmu.
Świat Warhammera jest w stanie ciągłej wojny. Wadzą się poszczególni lordowie, książęta, władcy wielkich królestw, rasy rozumne, a w końcu siły porządku i chaosu. Wieczny niepokój wywołuje bunty i marzenia o rewolucji. Wieczny niedobór sprawia, że chłopi przypominają raczej tych ze skeczy Monty Pythona niż mieszkańców średniowiecznej Europy. Konflikty napotyka się na każdym kroku. W każdym lesie czają się potwory, a w każdym mieście mroczne kulty szykują czasy końca. Poszczególne edycje różniły się tu trochę między sobą, od mocno groteskowej pierwszej edycji, przez lekko postapokaliptyczną drugą edycję, po najnowszą odsłonę pełną kontrastów między kolorowym światem a toczącym go zepsuciem. Wszystkie jednak łączy to, że jest to świat pełen brutalności i przemocy, od której rzadko kto się powstrzymuje. Bogowie chaosu i porządku zachęcają swoich wyznawców do toczenia w ich imieniu wiecznej wojny o przyszłość całego świata. Dwory Końca Świata to mroczne fantasy osadzone w settingu, który mocno bazuje na europejskim renesansie, ale nie na samej Europie wieku szesnastego. Mimo to na pierwszym miejscu wśród inspiracji dla niego znajdują się realia historyczne oraz wyobrażenia o świecie zawarte w tekstach z późnego średniowiecza i wczesnego renesansu. Często już niezwykle fantastyczne. Dopiero w dalszej kolejności fantastyka, w dodatku niekoniecznie ta najbardziej popularna, bo obok Śródziemia podobny wpływ na ten setting miała na przykład Tigana Guya Gavriela Kaya. Dwory Końca Świata to gra, która miesza konwencję romansu awanturniczego, powieści Płaszcza i Szpady oraz sagi pokoleniowej. W świecie renesansowych intryg i nadprzyrodzonej grozy jedyne na co liczyć może człowiek, to pozostawienie po sobie śladów historii, zbudowanie własnego dziedzictwa. Setting Dworów Końca Świata pozostaje w stanie kruchej równowagi. Tyczy się to każdej kolejnej edycji systemu. Pomiędzy władcami i sojuszami panuje zbrojny pokój. Napięcie jednak nieprzerwanie rośnie. Pod spokojną powierzchnią szaleją ambicje, zadawione konflikty i spory. Bohaterowie siedzą na beczce prochu, rozglądając się bacznie, czy nikt nie podpala lądu. Pod pozorami elegancji, na balach, rautach i polowaniach arystokraci trują się wzajemnie i wbijają sobie noże w plecy. Zaś daje specjalistom, uczonym, urzędnikom, drobnej i średniej szlachcie świetne okazje do społecznego awansu. W tym świecie ten, kto opiera się na sprawdzonych przyjaciołach, którym może zaufać, znajdzie na sam szczyt. Kto nie ma tyle szczęścia, tańczy nad przepaścią. Warhammer Fantasy Roleplay ma za sobą cztery edycje, każdą z odmiennym zestawem reguł. Poza wyjątkowo odmienną edycją trzecią łączy jednak wspólna filozofia i pewne wspólne założenia. Po pierwsze są to mechaniki procentowe, wykorzystujące kość K sto. Przez to dość łatwo określić możliwości postaci. Po drugie, początkujący bohaterowie są tu słabi.
Szansa zdania typowego, niekoniecznie przeciętnego, testu dla przeciętnych postaci waha się między dwadzieścia a pięćdziesiąt procent. Niewiele zmieniają tu sprzęt i przygotowanie, a dopiero długotrwały trening przekłada się na wzrost potęgi postaci. Po trzecie, są to systemy wspierające straceńczy heroizm. Bohaterowie są wybrańcami losu, obdarzonymi punktami przeznaczenia, które w razie czego mogą uchronić ich od niechybnej śmierci. Choć z czasem postaci mogą stać się absurdalnie wręcz potężne, zawsze mają szansę na niepowodzenie. Mimo to ruszają do boju z imieniem swoich bogów na ustach, bo fortuna sprzyja odważnym. Po czwarte, to gry kładące naprawdę duży nacisk na walkę jako sposób rozwiązywania konfliktów. Niezależnie od edycji, objętość zasad walki, od dostępnych w boju akcji po obszerne tabele ran krytycznych, zajmuje pokaźną część podręcznika i bardzo przydają się na sesji. Po piąte, to gry stawiające na wielką obfitość umiejętności i specjalnych zdolności, często się zazębiających. Czyni to każdą z postaci i każde monstrum wyjątkowym, ale też utrudnia nieco specjalizację. Współgra z tym założenie, że choć bohaterowie muszą sobie poradzić na polu bitwy niekończącej się wojny z chaosem, na co dzień wykonują pospolite zawody jako rzemieślnicy, kupcy, słudzy czy szczurołapy. Warhammer opowiada o awanturnikach i poszukiwaczach przygód, którzy skorzy są podejmować śmiertelne ryzyko, bo takie jest ich powołanie. Najnowsze Dwory Końca Świata to trzecia edycja Dziedzictwa Imperium. Skupimy się tutaj na niej, a nie na wcześniejszych odsłonach, bo to właśnie nowym dworom poświęcona jest ta seria. Po pierwsze więc jest to gra oparta o kostkę K dziesięć. Dość łatwo określić tu szansę powodzenia działań. Suma cecha i umiejętność postaci jest procentową szansą na zdanie przeciętnego testu. Łatwo więc zauważyć, że po drugie bohaterowie są dobrzy w swojej dziedzinie i kompetentni w kilku innych. Początkujące postaci mają w swojej specjalności sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent szans na sukces w stresującej sytuacji, a czterdzieści do pięćdziesięciu procent jeszcze w kilku innych obszarach. System oferuje też automatyczne sukcesy tym, którzy działają na spokojnie i metodycznie. Dobry sprzęt i przygotowanie potrafią zwiększyć tu znacząco szanse na powodzenie. Trening zaś nie tylko czyni mistrza, ale też człowieka renesansu, sprawnie radzącego sobie z rozmaitymi wyzwaniami. Po trzecie więc jest to system wspierający dobre przygotowanie i rozmyślne działania. Stawia też mocno na współpracę, bo przed ostateczną śmiercią bohaterów nie chroni ani potężna magia, ani boska interwencja, ale już wsparcie i zaufanie ze strony reszty grupy ma szansę to zrobić. Niepowodzenie i komplikacje są zawsze możliwe, a stawanie przeciwko wyzwaniom będąc zmęczonym, chorym czy rannym to proszenie się o kłopoty. Mówimy o wyzwaniach, bo po czwarte, w dworach końca świata rozmaite rodzaje konfliktów są ze sobą zrównane. Czy szermuje się na miecze czy na słowa, może to być równie niebezpieczne, choć niesie ze sobą unikalne zagrożenia i możliwości. Walka pozwala łączyć rozmaite podejście, jest silnie nastawiona na współpracę, a jej zasady są po prostu rozwinięciem reguł innych konfliktów. Po piąte, dwory pozwalają stać się prawdziwym człowiekiem renesansu, ale nie mistrzem we wszystkim.
Już początkujące postaci posiadają przynajmniej podstawową biegłość w jednej czwartej umiejętności. Choć mistrzem będzie się tylko w kilku dziedzinach, z czasem można dojść do wprawy w wielu. Współgra to z koncepcją gry grupą nietuzinkowych specjalistów połączonych więzami przyjaźni. Ludzi pnących się po szczeblach kariery renesansowego świata, aby zbudować własne dziedzictwo. Renesansowe dark fantasy. Tak można opisać krótko obydwie gry. Choć powierzchowne podobieństwo settingów o niczym nie przesądza, tworzy szereg podobnych opcji dostępnych dla graczy. Nie ma ich jednak aż tak wiele. Najwięcej podobieństw da się wskazać między Dworami Końca Świata a słabo w Polsce znaną trzecią edycją Warhammera. Ale nie o niej tutaj mówiliśmy. Czwarta edycja Warhammera, podobnie jak poprzedniczka, stawia pewien nacisk na grę drużynową, działania w tak zwanym downtime, co jest, co jest też pewnym podobieństwem względem dworów. Trudno jednak szukać podobieństw w koncepcji rozgrywki, jej zasadach i skali. Możliwości postaci od początku do samego końca są odmienne. Choć pięcie się po drabinie kariery w fantastycznych renesansowych realiach łączy obydwie linie, różne są zarówno punkty wyjścia, jak i to, do czego można dojść. Dwory i Warhammer to gry o odmiennym klimacie, a przede wszystkim tematyce. Różni je optyka patrzenia na renesansowy świat. W Młotku robimy to z poziomu, jeśli nie rynsztoka, to przynajmniej ludzi prostych, oderwanych od swojej codzienności przez fantastyczne zagrożenia. Trochę podobnie jak w Zewie Cthulhu. Stąd droga prowadzi tylko w górę, albo do grobu. Dwory prezentują perspektywę renesansowej klasy średniej, uczonych, artystów, wynalazców, wojskowych, urzędników i drobnej szlachty. Ci mogą piąć się ku zaszczytom, ale też w zasięgu ich wzroku pozostaje dół hierarchii społecznej. Walczą, by się tam nie stoczyć. Oczywiście, jak powszechnie wiadomo, w Warhammerze da się zagrać wszystko. Nie wszystko będzie jednak wspierała mechanika. O ile da się bawić w Warhammer Fantasy Roleplay w podobnym stylu, co w naszym systemie, zwłaszcza przy wykorzystaniu kilku dodatków, to system bardzo słabo to wspiera. Sercem Młotka jest wojna z chaosem w najróżniejszych postaciach, prowadzona przez małą grupkę dzielnych awanturników, wyrzutków powoli pnących się w górę społecznej drabiny. Nawet pomijając kwestię szkoły jesiennej gawędy, Warhammer stawia na rozgrywkę dużo bardziej ponurą, brutalną, toczoną z dużo mniejszymi zasobami niż ta typowa dla dworów końca świata. Potężne różnice w mechanice, konstrukcji świata i strukturze rozgrywki są w zasadzie tylko konsekwencją tej odmienności. Czy Dwory Końca Świata to Warhammer na wyższych profesjach? Zdecydowanie nie. Czy Warhammer to znerfione dwory? Tak też nie da się powiedzieć. Te dwa systemy, choć ocierają się o podobną stylistykę fantastycznego renesansu, różnią się niemal pod każdym względem.
Możecie więc z imieniem Sigmara na ustach tępić sługi papy Nurgla i tłumaczyć Straży Miejskiej Ubersreiku, że to nie wy zabiliście grafa, a dziwni zwierzoludzie z głowami szczurów. By tydzień później zanurzyć się w intrygi na dworach Lion, czy wraz z kandyjską załogą wypłynąć na wzburzone morze, by założyć kolonię na innym stworzeniu. Te systemy oferują zupełnie inny typ rozrywki i świetnie się uzupełniają w swoim bardzo odmiennym podejściu do podobnych historycznych i fantastycznych inspiracji. Dziękujemy, że wysłuchaliście tego zestawienia i serdecznie zapraszamy na kolejny odcinek Dworów Versus. Zachęcamy Was też do komentowania, zostawienia lajka, a może nawet subskrypcji. Do zobaczenia wkrótce!